R E siedemset X to najmocniejszy w ofercie firmy Range Extender z obsługą standardu Wi-Fi sześć. Idealnie sprawdzi się w większych mieszkaniach i domach jednorodzinnych, w których sygnał Wi-Fi z routera jest zbyt słaby do sprawnej transmisji danych. Wzmacniacz sygnału zapewnia płynne połączenie z siecią urządzeniom w całym domu, likwidując martwe strefy Wi-Fi. Produkt pracuje w standardzie Wi-Fi sześć osiemset dwa kropka jedenaście A X, dzięki czemu zapewnia wyższą wydajność i pojemność sieci, niższe opóźnienia oraz lepszy zasięg niż podobnego typu urządzenia pracujące w standardzie osiemset dwa kropka jedenaście A C czy osiemset dwa kropka jedenaście N. Dzięki wstecznej kompatybilności R E siedemset X z poprzednimi standardami Wi-Fi, urządzenie bezproblemowo współpracuje ze wszystkimi routerami i access pointami dostępnymi na rynku. Range Extender siedemset X oferuje użytkownikom do trzech tysięcy megabitów na sekundę łącznej przepustowości w dwóch pasmach, do pięciuset siedemdziesięciu czterech megabitów na sekundę w paśmie dwa przecinek cztery gigaherca i do dwóch tysięcy czterystu dwóch megabitów na sekundę w paśmie pięć gigaherców. Tak wysoka przepustowość sprawia, że można w jednym czasie wykonywać wiele obciążających sieć operacji. Bez problemów i irytujących lagów grać online, pobierać bardzo duże ilości danych, czy też streamować wideo w rozdzielczości cztery K. Produkt wyposażony jest w liczne technologie poprawiające wydajność Wi-Fi, między innymi beamforming, czyli technologię kształtowania wiązki, czy też O F D M A, która umożliwia transmisję dużej ilości pakietów danych do wielu urządzeń jednocześnie, a także funkcja H E sto sześćdziesiąt, obsługa kanałów o szerokości stu sześćdziesięciu megaherców. Dodatkowo funkcja Target Wake Time pozwala oszczędzać baterie w podłączonych do sieci urządzeniach mobilnych i smart. Kolejnym atutem urządzenia jest technologia T P-Link OneMesh. Dzięki niej w prosty sposób można utworzyć sieć mesh bez konieczności wymiany urządzeń sieciowych. Wystarczy podłączyć wzmacniacz do routera OneMesh, by uzyskać jedną nazwę sieci oraz automatyczne przełączenie się pomiędzy urządzeniami dostępowymi w czasie przemieszczania się po domu. Technologia OneMesh gwarantuje także stabilną transmisję danych w całym domu bez spadków prędkości. Wbudowany we wzmacniacz gigabitowy port Ethernet pozwala na podłączenie do sieci urządzeń niewyposażonych w kartę Wi-Fi, na przykład konsol do gier, starszych telewizorów smart czy komputerów stacjonarnych. R E siedemset X może pracować również jako Access Point Wi-Fi sześć. Konfiguracja urządzenia jest bardzo intuicyjna i można dokonać jej na trzy sposoby. Poprzez mechanizm W P S, aplikację mobilną lub klasyczny interfejs przeglądarkowy. Korzystając z aplikacji T P-Link Tether, dostępnej na urządzenia mobilne z systemem operacyjnym iOS lub Android, użytkownik może monitorować stan wzmacniacza, kontrolować jego funkcje oraz zmieniać jego ustawienia.